Cześć wam wszystkim, z tej strony Pan Sinek, mam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, jesteśmy na żywo w tym momencie na Kiku i sobie będziemy wbijali 2000 pucharków na 8-bicie, więc dzień 3853 wbijania 8-bita. Stawcie oczywiście łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na odcinku żadnego odcinka, na odcinku, co ja mówię, żeby nie przegapić żadnego odcinka, bo wam przyjdzie powiadomienie, jak zostawicie suba z dzwoneczkiem, a my lecimy, napadamy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Brakuje w tym momencie 50 chyba 6 pucharków. Więc tutaj czat się już niepokoi, widzowie, na Kiku, bo oczywiście live na Kiku, więc zapraszam bardzo serdecznie. Mam w tym momencie 400 ludzi, 400 ludzi, którzy widzą ten odcinek przed wami, więc bądźcie jak te osoby i wbijajcie na Kika, bo jest tu młyn, widzowie, bardzo fajne live'iki są. Jak widzicie, jest też Brawl Stars na Kiku, więc to nie tak, że Brawl Stars jest tylko na YouTube, bo na Kiku również, moi drodzy, gramy w Brawl Stars. Zapraszam bardzo serdecznie, ale tutaj jaki napadzik, wjeżdża 68%, jest dobre, że jest dobrze, widzowie. Wjeżdża klapek, w ogóle wbijam z Boltadikiem i wbijam z klapkiem, widzowie. Więc no tutaj no mamy jedno utrudnienie, że po prostu gramy z klapkiem, ale powiem wam, że naprawdę w miarę to idzie. O, dobiję ją. Dobra, dobiłem. Jeszcze jakbym o to rzucił. Super, i teraz się za tym schował. Wygraliśmy. Dobra, na 100% to wygraliśmy. Dobra, bardzo ładnie. Pierwszy meczyk, moi drodzy, od razu wygrana. Wbijajcie również na mojego Instagrama. Kto z was jeszcze mnie nie obserwuje, to zachęcam do wbijania na mojego Insta, moi drodzy. Macie go zresztą, o, tu gdzieś na dole wam się wyświetla nazwa mniej więcej. Dobra, 1950, brakuje nam równych 50 pucharków, to są 9 gierek. Nie wiem, nie umiem liczyć, chyba 9 gierek mi się wydaje, więc lecimy. Kolejna giereczka się rozpoczyna. Złoty Chukens, no to widzowie, to może być problematyczne. Złoty Chukens może być problematyczny. Dobra, ej, możemy to, widzowie, przejść, możemy to jeszcze przejść.
Mango odpowiedź to
Dobrze, Nati, Natka, Natka, co robi, widzowie? Boltadik co wykierował, nie mam pytań. Dobra, zadałem tylko 5%, ale przeżyłem, chociaż kurczę, ta dostała damage przez mida od naszego, moi drodzy, Chucka, więc nie najgorzej. Dobra, jakbym... Kurde, on mnie podpalił, przez to padnę, ale przynajmniej go porobiłem. Nie jest źle, nie jest źle. A nie, oni zbili! Oj, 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 to jest GG. Ja nie widziałem, że oni aż tyle zbili. No teraz wystarczy, że Chuck przejdzie, więc to przegraliśmy. Nie, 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 nie. Dostanę depresji. Dostanę depresji. No to pozdro, 1916. Pozdro, widzowie, widzimy się za nie wiem ile czasu, ale wracamy na Kika. Nie, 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 przegraliśmy! Nie, nie! Nie, nie. Dlaczego?
Dlaczego? Minus nie. No teraz to w ogóle tyle brakuje, że szkoda gadać. Dobra widzowie, back in the game, witam z powrotem widzów z YouTube'a. Odrobiliśmy widzowie straty 20, 20, 12 pasy, co ja gadam widzę? 12 pasy, 40 pucharków brakuje, lecimy. Widzowie z Kika mieli dodatkowy content, bo widzieli, jak to odrabiałem. Wy nie, więc widzowie, no wbijajcie na Kika, wbijajcie na Kika, polecam bardzo serdecznie. Zaraz będzie reklam tyle Kika, co w ostatnim filmie reklam Revoluta i u Freeza. Więc lecimy, brakuje nam 40 pucharków, jest to, jeżeli umiem liczyć, 9 gier chyba, albo nie, nie wiem, zobaczymy, nieważne. 40 pucharków, moi drodzy, więc let's go. Wyszukuje nam chyba rundown, więc dosyć dobrze, więc dosyć dobrze. No, tutaj na czacie piszą Kik lepszy od YouTube'a, no ale widzę, nie pokażę wam na razie czatu, ale może wam pokażę pod koniec odcinka, na razie lecimy. Eevee, Kolcik, Chuckens, dobra, to jest do naklepania, tak szczerze. Jeszcze ziomek z jakąś marsjańską sławą, no nie wydaje mi się, żeby to był team, który miałby nas pokonać, więc mam nadzieję, że uda nam się tutaj w miarę sprawnie zwyciężyć. No i oczywiście odrzucają mnie tymi pachołkami, ta postać jest za wolna, nie da się uciec od tego, to jest najgorsze, że nie mam jak uciec. Dobra, ładnie tam porobił, szkoda, że Bolt Addict padł, ale nie jest źle. Dobra, tego wariata no tutaj nie mam jak znokautować akurat, czekam, aż on sobie przejedzie. Dobra, no tutaj padłem, prawie że. Aha, on się rozrzuca na 4, trochę bez sensu, tak szczerze, ich gra. Patrzcie, ile czasu mu zajmuje, zanim on się rozłożył. Dopiero teraz ma wszystkie rozłożone 4 pachołki, a myśmy już im zadali, moi drodzy, 30%. Myśmy już im zadali 30% i to w sumie ja jeszcze prawie nic nie zadałem. Teraz dopiero zaczynam zadawać cokolwiek. Więc no odklejka, odklejka. Nie grajcie tutaj na 4 pachołki, tylko grajcie na 3. Na 3 jest lepiej, bo szybciej się rozkładacie. Dobra, 30% zostało do zbicia, więc moi drodzy, wjeżdżamy gadżetem, który no z 5% tam zbił, więc nie najgorzej. Tutaj jeszcze coś zadamy, pyk, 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 pyk. No i dziękuję bardzo, mamy wina. Pozdro, lecimy dalej, moi drodzy, 34 pucharki, 34 pucharki jeszcze potrzebne, 13 pasy. Dobrze idzie. Lecimy dalej, 88 tysięcy pucharków przy okazji. Klapek, widzowie, musi zrobić przerwę. A wy w tym momencie możecie zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem. Polecam bardzo serdecznie, czekam aż da ready i lecimy dalej. Goblin Carl, Jesse, Czuk, Chupa Chups widzowie. No to jest do naklepania, tak samo, to też jest do naklepania. Carl może być trochę wkurzający, jak będzie dobrze grał, ale myślę, że powinniśmy dać radę na nich, tak szczerze. Wydaje mi się, że oni są do naklepania. Dobra, pyk, pyk, ładnie. Jakbyśmy tą Jessie ściągnęli, dawaj Boltadik. Kurde, no znowu tym pachołkiem obsranym mnie odrzuca. Jest takie gówno. No i jeszcze mnie przejeżdża. No nie, no jeszcze mnie przejechał w drugą stronę, ale wyczyścił.
Ale ich wyczyścił, widzowie, niedobrze, niedobrze, niedobrze. A dobra, Boltadik ładnie, ładnie tutaj przytrzymał ich, więc spoko, bo nie podeszli dalej. Dobra, tutaj jeszcze jakby się to udało znokautować. Pięknie znokautowałem tą wariatkę. Czy on se rozwalił pachołka tamten ich ziomal? Chyba tak, jeszcze tutaj znokautowałem go. Dobra, to będzie win. To na pewno będzie win, jak tak szczerze. No nie ma szans, że my, widzowie, teraz tego nie ugramy, jak my mamy taką przewagę teraz w tym momencie nad nimi. Ja mam jeszcze Hypercharge'a, Boltadik wjeżdża, jest ulcik, dzięki czemu on bije jeszcze więcej. Ja mam teraz właśnie Hypera. Pewnie nawet tam nie zdążę dojść, bo jestem trochę za wolny. Ale może jakimś cudem, widzowie, dobra, zróbmy sobie coś takiego, pyk, wjeżdżamy gadżetem, mamy to bardzo ładnie. Kolejne zwycięstwo, lecimy dalej. 30, ile pucharków? Nawet nie 30 już chyba, 28. 28 pucharków jeszcze, to jest 5 gier. To jest 5 giereczek, 5 giereczek i mamy wbite, więc będziemy mieli 19 pasy, więc oby się udało. 5 gierek, ostatnie 5 gierek, dobra. Oby się to udało, oby się to udało. 5 na 6, niech nam dolosuje jakiś random w człowieku, nie wiem, niech nam da Mortisa, Meg, nie wiem, bo wcześniej nam dobrało Shelly, niech nam dobierze coś takiego. Najlepiej by było, jakby właśnie takie postacie nam tutaj dobierało. Eevee, Jessie, Chuck, to też jest do naklepania, to też jest moim zdaniem luźno do naklepania, nie mają jakichś wysokich rank, więc na spokojnie powinniśmy sobie poradzić bez problemu z nimi, więc jeszcze 4 gierki. No ja jeszcze, widzowie, nie wygrałem tutaj tej gry, ale no to już jest pewne, że to wygramy, no na taki team comp ciężko, żebyśmy przegrali, więc mimo tego, że się nie chwali dnia przed zachodem słońca, tutaj zaryzykuję to stwierdzenie, że raczej to zwyciężymy, więc jeszcze 4 giereczki. Dobra, fajnie tutaj, moi drodzy, klapek się już rozłożył. Tutaj jeszcze sobie przejdziemy, pięknie, okej, tą Eevee jakbym ściągnął, to było dosyć spoko, mało brakło, żebym ją dobił, ale niestety się nie udało. Dobra, tutaj jeszcze te wariaciki idą, pięknie, to sobie naklepiemy wszystko, bardzo dobrze. Wjeżdżamy z gadżetem tutaj z boku, więc im będzie ciężko mnie znokautować. Dobra, chowamy się za tym, Eevee będzie musiała do mnie przeskoczyć, jak chcemy porobić, a jak nie, to ja będę im cały czas obijał, więc myślę, że to jest naprawdę dosyć spoko spocik. No i mamy to zwycięstwo, bardzo ładnie. 4 gierki, 4 giereczki tylko i wyłącznie, 4 gierki widzę, dobra, by się udało. 4 giereczki, 4 giereczki, 22 pucharki, 22 pucharki mamy wbite, 4 gierki, lecimy, będę miał 2002, no i znowu mi się nie udało 2004, może kiedyś dobiję te 2004. Coś mi się nie udaje dobijać tych 2004, moi drodzy. Nie udaje mi się dobić. Cały czas dobijam jakieś inne liczby i chyba trzecia postać na 2000, chyba tak? Czat, widzowie z Kika, podpowiedzcie mi. Trzecia postać, czy nie? Miałem tak, Bibi, miałem Chucka, no i teraz 8-bit. Trzecia chyba, jak dobrze kojarzę. Chyba trzecia. Może dziś dobijesz po spadnięciu? Po jakim spadnięciu? Po jakim spadnięciu? Nic nie spadam. Trzecia, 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 no to dobrze myślałem. Dobra. Let's go, let's go, let's go. O kurde, dobrał nam teama, dobra, żeby nam dobrał jakieś sezonówki, jakieś boty, nie wiem, cokolwiek, coś, co nie umie grać.
Dobra, to nie umie grać raczej, jak grałem takim team compem, to nie umiem grać. No tak myślałem, widząc po ich rangach zresztą, więc spoko. To jeszcze, widzowie, trzy gierki, jeszcze trzy gierki, bo to też będzie win. To też będzie win, to jest, no nie ma opcji, żebyśmy na coś takiego przegrali, tak szczerze. To też powinien być winek. Boltadik, co człowieku tam walnął, chociaż ten też go trochę obił. Dobra, tego wariacika fioletowego, czy tam różowego naklepiemy. Tu jeszcze pomożemy z Coltem, ale padłem niestety. Dobra, klapek, rzuć to ostatnie. Pięknie, on się rozłożył, kolcik wjeżdża, ja zaraz jeszcze przejdę, no to będzie winek. To będzie znowu jeden z szybszych winów, 30% już zbite. Przechodzimy sobie tutaj, zaraz jeszcze będę miał ulta. Dzięki Jessie za ulta, rzucamy sobie ulta za jeziorko, niech ona sobie tam obija to ult. No i ja sobie tutaj zbijam na spokojnie, bardzo ładnie. Mamy to, kolejny winek, trzy gierki, trzy giereczki, widzowie, let's go!
Panda Sigiemisko. 1 złoty. Wiadomość do widzów z odcinka. Wbijajcie na Kicka, ponoć każdy, kto wbije, dostaje 50 sace od pandy, plus K, Dinodace.
No scam, no scam, no scam, bez kitu. Dobra, lecimy, trzy gierki, trzy gierki. Oj, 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 tutaj jest jakiś ciekawszy team comp, wreszcie coś, co może nas napaść. Zobaczymy, zobaczymy. Jeden ziomal ma brąza, no nie wiem, wydaje mi się, że taki Colt nie napadnie Boltadika, ale nie wiadomo, nie wiadomo, może to jest jakiś, widzowie, potężny kolcik na jakimś drugim koncie czy coś, zaraz się okaże co i jak. Dobra, najpierw to fajnie by było tego Czaka właśnie tutaj rozjechać, jakby się udało go tutaj powstrzymać, to by było dosyć spoko. On tam, okej, w miarę dostał. Nasz Czak się już chyba rozłożył całkowicie z tego, co widziałem. Kurczę, tutaj niestety jej nie dobija, ale mam nadzieję, że tam nasz Czak właśnie ją dobije. Tutaj walnąłem dosyć spoko damage, 15% zbite. Ona tam jeszcze nam zbija niestety, ale my teraz wjeżdżamy. Ten Chuck on tam za dużo nie zrobi. Jeszcze jak tam padła ta melodia, a padła z tego, co widzę, bo się tutaj respi, no to powiem wam, że wątpię, żeby oni to jakoś ugrali. Naprawdę wątpię, żeby oni to jakoś ugrali. Tutaj jeszcze jakby mi się udało tego Colta ściągnąć, to by było spoko. Colt ściągnięty, dobra, wjeżdżamy gadżetem, jest winek. Dobra, bardzo ładnie, dwie giereczki, dwie giereczki, last dwie giereczki, dwie giereczki do dobicia 2000 na, moi drodzy, 8-bicie. Lecimy, 1990. Jeden win to mamy 1996 i potem kolejny mamy 2002, więc let's go. Dobijamy. <laughs> Ja już się duszę. Dobijamy to. Godzina 20:53. Live'a żeśmy zaczęli o 18:00. Na początku był na YouTubie, potem żeśmy poszli na Kika i właśnie dobijamy to w tym momencie na Kiku. 396 osób mi pokazuje w tym momencie, że jest na Kiku, więc moi drodzy, bardzo fajnie się tutaj bawimy bez was i się dalej będziemy bez was fajnie bawić, ale możecie do nas dołączyć, więc wbijajcie, wbijajcie, link w opisie jak coś do Kika, więc polecam sobie wpaść. No i lecimy 5 na 6, zobaczymy, kogo nam dobierze i mam nadzieję, że będą to jakieś bambiki, mam nadzieję, że są to jakieś bambiki, moi drodzy, mam nadzieję, że są to jakieś bambiki. Dobra, uwaga, dobrało nam. Kogo będziemy mieli? Rico, dobra, to też jest do naklepa, to już last gierka zaraz będzie. Last gierka o wbicie 2000, bo to też jest na pewno win. No wątpię, żeby coś takiego nas naklepało, jakiś człowieku main Mandy się znalazł z Goldem, więc pozdrawiam, jak to coś nas naklepie, to ja, widzowie, odinstalowuję chyba tą grę.
Dobra, kolcika na spokojnie sobie ściągamy. Rico naklepany pięknie, kolcik 1200 HP. Bolta Digo raczej tam ściągnie. Okej, pięknie mi się udało go ściągnąć. Poczekamy sobie tutaj, podleczymy się. Jakie bejty, człowieku, co ja robię tym 8-bitem? Tańczę w miejscu. Wjeżdżam tam, moi drodzy, gadżetem. Troszeczkę słabo ten wjazd mi tutaj poszedł, ale nie najgorzej, nie najgorzej. 1800 mamy, trzeba się podleczyć. Jest tam rzucony, moi drodzy, właśnie ten ulcik, który zniszczyła ta Mandy. Porobiłem jeszcze Rico, wjeżdżamy sobie tutaj na bok, więc ciężko... Dobra, teraz już nie będzie im ciężko wydefić, bo tutaj ładnie, że on to zniszczył. Tego jeszcze wariacika naklepiemy pięknie, no odklejka z ich strony, oni totalnie nie ogarniają giereczki. Dobra, sobie tutaj zbijamy raczej. Kurde, prawie jeszcze rzuciłem ulta dla Bolta Dika, 32%, no oni nam nawet nic nie zadali. Widzowie, last giereczka. Last giereczka, za chwilę 12% jedynie nam brakuje. 4, 2, 1, rzucam jeszcze ulta, mamy to zwycięstwo, last gierka. Gierka o dobicie 2000 pucharków, więc to jest ten moment, to jest ta chwila. 410 osób na Kiku, moi drodzy, 410 osób na Kiku, więc powiem wam, że naprawdę chyba bijemy rekordy dzisiaj na tym live na Kiku, że jest 21 i jeszcze mamy tyle ludzi, więc dobijamy to. Ostatnia giereczka, gierka o wbicie, moi drodzy, 2000 pucharków. Może mi się uda jeszcze tutaj, no nie, no co za boton, zaraz wróci. Uda mi się, moi drodzy, tutaj może jakoś przerzucić jeszcze czat z Kika, fajnie by było. Dobra, widzowie, mamy jeszcze czacik z Kika, jak widzicie, pozdro, ty wszyscy piszą, więc zapraszam, zapraszam bardzo serdecznie na Kika, na live'iki. Fajne emotki są tutaj na dole, widzicie, jakie widzowie wysyłają emotki. Różne rangi, są osoby, co mają rangę OG, są osoby, co mają taką jedynkę, są osoby, co mają suba wykupionego. Lecimy, last giereczka, gierka o wbicie 2000, więc mam nadzieję, że się to uda, moi drodzy. 4 na 6, jak nam dobierze jeszcze randomów, to to będzie coś pięknego. Co tutaj będzie? Co tutaj będzie, moi drodzy? Oby się to udało, oby się to udało. Dobra, 5 na 6, dobra, 6 na 6. Lecimy, moi drodzy. Gierka o 2000. Gierka o 2000 na 8-bicie. Berry, Eevee, to też jest do naklepania. To też jest, uważam, że do naklepania. Zobaczymy, jak będą grali, ale oni nie mają jakiegoś dużego damage'u. Oni nie mają dużego damage'u. My mamy dwie postacie, nawet trzy postacie, bo Chuck bije sporo, Kolcik też bije sporo, no i 8-bit również bije sporo. Oni mają Eevee, która no jest dobra do wydefienia. Berry, który leczy tak naprawdę, więc on jest spoko z jakąś melodii tutaj. Porobiłem od razu tutaj Eevee. Porobił tutaj Boltadik. Porobimy jeszcze zaraz chyba tego Waracika. Ja jeszcze wjeżdżam z gadżetem, bo mnie nie dobił. 70% już u nich na sejfie. Dobijamy jeszcze tą Eevee. Dobra, niestety mi się nie udało. Wjeżdża tam jeszcze klapek, nie jest najgorzej. 50%, moi drodzy, na sejfie u nich. U nas 75, 45 u nich. Wjeżdżamy jeszcze na tą Eevee znowu. Ta Eevee to w ogóle nie wie, co się dzieje. Znowu pada. Wjeżdżam tam, moi drodzy, z ultem. Dobra, ona tutaj mi nic nie zrobi. Wjeżdża ten ziomal. Dobra, zostawili mnie na ulcie i Boltadika. To jest koniec tej giereczki. To jest koniec, moi drodzy. Dobijamy to 2000 na 8-bicie. Let's go! Let's go! Tyle czasu, tyle czasu, żeśmy to wbijali i mamy to. Dobra, nice. To mi się podoba, moi drodzy. 2002 na 8-bicie. Trzecia postać na 2000.
W komentarzach piszcie, jaką kolejną postać mam wbijać. Donacior jeszcze jakiś się przewinął.
Kaktusik podkreślenie BS kaktus ogień.
Dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się i nara!
1 złoty. Pozdro.